Zdarzenia losowe, przykład czwarty. Do zdarzeń losowych używamy często języka zbiorów. Przypomnij sobie z młodszych klas ten język. Mamy na przykład zbiór piłkarzy, to jest zbiór A, zbiór B to są miłośnicy deskorolki i suma zbiorów to będą te elementy, które należą do zbioru A albo do zbioru B. Czyli suma zbiorów to będzie tutaj Zosia, Ula i Tomek. Teraz część wspólna zbiorów, takie U w drugą stronę napisane, to będą te elementy, które należą do zbioru A i jednocześnie należą do zbioru B. W tym przypadku Ula należy do tych dwóch zbiorów. Jest w części wspólnej zbioru. Teraz różnica zbiorów. Od zbioru A odejmuję zbiór B. Pozostaje tutaj Tomek, czyli na przykład zbiór piłkarzy, ale nie zbiór miłośników deskorolki. Oni jadą na przykład na jakiś pokaz. Zostają piłkarze, którzy nie są miłośnikami deskorolki. Różnica zbiorów. Mogę też na przykład od zbioru B odjąć zbiór A, od B odjąć A. Czyli od miłośników deskorolki odejmuję piłkarzy. Piłkarze grają mecz, a tutaj zostają miłośnicy deskorolki. To tutaj jest Zosia. Teraz ten język zbiorów wykorzystujemy w zdarzeniach elementarnych, w rachunku prawdopodobieństwa. I na przykład zbiór A rzucam kostką. I zbiór A to niech będzie takie zdarzenie, że wypadła parzysta liczba oczek. Parzysta liczba oczek dwa, cztery, sześć. Zbiór B wypadła liczba oczek mniejsza od czterech, czyli jeden, dwa, trzy. To jest zbiór B. Cała przestrzeń to jest omega. Narysowałem wam taki prostokąt. To wszystko jest, to jest, są moje wszystkie zdarzenia. Piątka nie należy do A i do B. I tak to wygląda. Teraz weźmy sumę zdarzeń.
Do sumy zdarzeń będą należały te, które należą do A, czyli parzysta liczba oczek, oraz te, które należą do B, czyli wypadła liczba oczek mniejsza od czterech. Czyli suma zdarzeń to będzie jedynka, dwójka, trójka, czwórka, szóstka. Teraz różnica zdarzeń. Od zbioru A odejmuję zbiór B. Czyli wypadła parzysta, ale ta liczba oczek nie jest mniejsza od czterech. Wyrzucam te mniejsze od czterech, zostaje czwórka i szóstka. I teraz mogę na przykład mówić o zdarzeniu przeciwnym. Oznaczam to A z takim apostrofem. Zdarzenie przeciwne do zdarzenia A. Trzeba od omegi, od całego, od wszystkich możliwych tu zdarzeń odjąć te zdarzenia, które należą do A. Jak odejmę te, pozostanie jedynka, trójka i piątka. To jest zdarzenie przeciwne do zdarzenia A. Również z tego będziemy korzystać. Jedynka, trójka, przeciwne do A.